Mówi się, że miłość rodziców do dzieci jest jednym z najsilniejszych i najbardziej bezwarunkowych uczuć, jakie istnieją. Ale co się dzieje, gdy ich dziecko zostaje skrzywdzone, a sprawiedliwość, której oczekują od systemu, nie nadchodzi? Do jakich kroków są zdolni rodzice, którzy czują, że zawiódł ich wymiar sprawiedliwości? W dzisiejszym materiale opowiem o trzech dramatycznych przypadkach, w których zrozpaczeni rodzice postanowili sami wymierzyć sprawiedliwość. Pierwsza sprawa miała miejsce w Niemczech. Tutaj w roku 1950 urodziła się Marianne Bachmeier. Dziewczyna miała bardzo nieciekawy okres dojrzewania. Wychowywana przez surowego ojca, który był byłym nazistą, a następnie przez ojczyma alkoholika, dziewczyna szukała walidacji poza domem i gdy w wieku 15 lat przechodziła okres buntu, zaszła w ciążę. Jej rodzice wyrzucili ją z domu, a ojciec jej dziecka postanowił się od niej odciąć, co sprawiło, że zostawiona na lodzie dziewczyna postanowiła, że odda swoje dziecko do adopcji. Był to jednak tylko początek jej problemów, gdyż jakiś czas później, gdy dziewczyna wciąż uczęszczając do szkoły mieszkała na dziko w opuszczonym mieszkaniu, nawiązała romans z chłopakiem, który przechodził przez bardzo podobną sytuację życiową. Także był uczniem oraz także był skłoterem. Z początku wyglądało na to, że 17-latkowie wychowają dziecko, ale niestety. W tamtym okresie Marianne spotkało coś strasznego. Pewnej nocy jej były sąsiad napadł na nią i grożąc jej bronią, dopuścił się na niej napaści seksualnej. Ojciec jej nienarodzonego dziecka niedługo później postanowił ulotnić się z jej życia. Trauma po ostatnich wydarzeniach, jak i jej aktualne warunki życiowe sprawiły, że Marianne postanowiła, że jej drugie dziecko także zostanie przeznaczone do adopcji. Po jakimś czasie los w końcu uśmiechnął się do Marianne i jej życie weszło na nowe tory. Dziewczyna skończyła szkołę i znalazła pracę w małym barze w Lubece. Wynajęła małe mieszkanie, a wśród pracowników oraz niektórych stałych bywalców baru istniała pewnego rodzaju hipsterska paczka, do której Marianne szybko dołączyła. Po raz pierwszy w życiu wyglądało na to, że zaczyna jej się w końcu układać i dziewczyna ma swoje miejsce na ziemi. Do tego wpadł jej w oko menadżer owego baru imieniem Christian, który odwzajemniał jej uczucia. Po kilku latach, gdy Marianne ukończyła 22 lata, zaszła w ciążę z Christianem, ale tym razem jej sytuacja życiowa znacząco się różniła od jej pierwszej i drugiej ciąży. Marianne była dorosła i czuła, że ma kontrolę nad swoim życiem, więc gdy w roku 72 na świat przyszła jej córka, tym razem była gotowa, by zostać matką, a swojej małej córeczce nadała na imię Anna.
Okazało się, że i tym razem niestety umiejętności Marianny do dobierania ojców dla swoich dzieci ją zawiodły i ojciec Anny, Krystian, także ją opuścił. Marianne stwierdziła, że nie popełni więcej tego błędu i poddała się sterylizacji. Bycie samotną matką nie było łatwe i styl życia Marianne, która była zmuszona pracować na utrzymanie siebie i córki, sprawił, że jej córka Anna była bardzo niezależna jak na swój wiek. Gdy dziewczynka zaczęła edukację, sama budziła się z rana, robiła sobie śniadanie i szła do szkoły. 4 maja roku 1980 29-letnia już Marianne wdała się w kłótnię ze swoją 7-letnią córką Anną i owa kłótnia nie zakończyła się kompromisem. Zarówno kobieta, jak i dziewczynka udały się do swoich sypialni i poszły spać. Następnego dnia Anna nie wróciła ze szkoły. Jej matka z początku założyła, że Anna robi jej na złość w ramach zemsty za ich różnicę zdań z poprzedniego dnia. Ale po jakimś czasie kobieta skontaktowała się ze szkołą i dowiedziała się, że dziewczynka nie pojawiła się tego dnia w szkole. Marianne natychmiast powiadomiła policję. Poszukiwania Anny nie trwały zbyt długo, gdyż tego samego wieczora w domu Marianny zjawiła się policja, przynosząc jej najgorsze z możliwych wieści. Teraz musimy przyjrzeć się postaci Klausa Grabowskiego. Klaus mieszkał w okolicy i miał historię kryminalną związaną, żeby ująć to krótko, z krzywdzeniem dzieci. W latach 70. wykorzystał dwie małe dziewczynki i w związku z tym był on chemicznie wykastrowany, dzięki czemu nie musiał on przechodzić kary pozbawienia wolności. W dniu zaginięcia Anny spotkał ją na mieście, gdyż jak się okazało obrażona na matkę Anna postanowiła nie udać się tego dnia do szkoły. Zwabiona obietnicami zobaczenia małych kotków, dziewczynka udała się razem z Klausem do jego domu. Tam została przez niego wykorzystana, a następnie pozbawiona życia. Następnie Klaus spakował ją do walizki i porzucił jej ciało przy rzece. Kilka godzin później, gdy Klaus był już w domu, z jakiegoś powodu postanowił opowiedzieć o swoich dokonaniach swojej narzeczonej, która bezzwłocznie udała się na policję. Podczas sprawy sądowej Klaus przedstawił niedorzeczną linię obrony, twierdząc, że to mała Anna zaczepiła go na ulicy i zaczęła żądać od niego pieniędzy. Gdyby Klaus tych pieniędzy jej nie dał, ta oskarżyłaby go o molestowanie, a to sprawiło, że Klaus spanikował i odebrał dziewczynce życie. Do tego strona Klausa atakowała styl życia Marianne oraz kwestionowała jej metody wychowawcze, jakby to miało jakiekolwiek znaczenie. I była to ostatnia kropla, która przepełniła czarę goryczy. 6 marca roku 81 Marianne weszła na salę sądową ubrana w płaszcz. Spojrzała w stronę Klausa, by nagle wyciągnąć z torebki broń i oddać 8 strzałów. 6 było celnych i Klaus zginął na miejscu.
Nagranie, które ukazałem, jest dość znane i część z Was może je kojarzyć, lecz nie jest ono niestety prawdziwe, a jest to scena z filmu na podstawie tej sprawy o nazwie Nie czas na łzy, który został nagrany później. Po aresztowaniu Marianne, psychiatra mający za zadanie zbadać jej zdrowie psychiczne, podał jej czystą kartkę papieru i poprosił, by ta napisała na niej pierwszą rzecz, jaka przychodzi jej na myśl. Kobieta napisała: "Zrobiłam to dla ciebie, Anna", i dorysowała obok 7 serc. Proces Marianne trwał kilka miesięcy i był na językach całych Niemiec. Wielu ludzi utożsamiało się z kobietą, która zrobiła coś, co według nich było totalnie zrozumiałe. Ale po drugiej stronie barykady stali ludzie nie zgadzający się z samosądem kobiety. Szczęściem dla Marii postanowiono porzucić zarzuty morderstwa i kobieta po rocznym procesie została uznana winną nieumyślnego spowodowania śmierci i skazana na 3 lata pozbawienia wolności. Po odbyciu swojego wyroku Marianne opuściła kraj, by na jakiś czas zamieszkać w Nigerii, a następnie pracowała jako opiekunka w Sycylii, gdzie napisała książkę, która cieszyła się dość dużą popularnością. Niestety zdiagnozowano u niej raka i kobieta powróciła do Niemiec, gdzie w roku 96 w wieku zaledwie 46 lat odeszła z tego świata. Druga sprawa miała miejsce w USA w stanie Louisiana. Tutaj w miejscowości Baton Rouge mieszkała rodzina Plauche, małżeństwo Gary'ego i June oraz czwórka ich synów. Ojciec rodziny, Gary, był byłym wojskowym, a z kolei w latach 80., gdy rozgrywała się ta historia, Gary zajmował się handlem, a po godzinach był trenerem sportowym w szkole, gdzie uczęszczali jego synowie. Gdy jego synowie trochę podrośli, zdecydowali, że chcieliby zacząć trenować sztuki walki i w ten sposób w świecie rodziny Plauche pojawiła się postać Jeffreya Douceta. Jeffrey Doucet był 31-letnim mężczyzną, który całkowicie poświęcił swoje życie prowadzeniu klubu karate. Mężczyzna był samotnikiem, gdyż nie miał on żadnej bliskiej rodziny ani przyjaciół. Dodatkowo mieszkał on w budynku, w którym prowadził swoje zajęcia. To z kolei sprawiało, że Jeffrey całkowicie poświęcał swój wolny czas swoim uczniom, nie tylko spędzając z nimi czas podczas zajęć, ale również zabierając ich na różne wycieczki. Trzech synów rodziny Plauche dołączyło do jego klasy. Chłopcy natychmiast pokochali uczęszczanie na zajęcia karate, a najmłodszy syn imieniem Jody stwierdził nawet, że Jeffrey stał się jego najlepszym przyjacielem. Chłopak zrezygnował z innych pozalekcyjnych zajęć, na które dotychczas uczęszczał, takich jak granie w klubie futbolowym, a z czasem Jody zaczął spędzać z Jeffreyem czas, nawet gdy ten nie prowadził aktualnie zajęć. Jako że Jeff miał zaufanie zarówno całej okolicznej społeczności, jak i rodziców Jody'ego, nikt nie widział przeszkód, by trener i uczeń czasami skoczyli do kina lub na pokazy karate. Niestety Jeff nie był jednak tym, za kogo się podawał, gdyż tak naprawdę, gdy znajdywał się on z 11-letnim Jodym sam na sam, wykorzystywał go seksualnie.
14 marca roku 84 Jeff postanowił posunąć się o krok dalej. Tego dnia pojawił się w domu Plauche, zapytał June o zgodę na zabranie Jodiego na przejażdżkę, a następnie słuch po nich zaginął. Jak okazało się później, mężczyzna zabrał chłopca autobusem do Los Angeles, uprzednio zgalając swoją brodę i farbując włosy Jodiego. Następnie przez kilka dni spali w motelach. Za dnia uczęszczali na wycieczki, na przykład do Disneylandu, nocami zaś okrutnik wykorzystywał chłopca. Rodzicom Jodiego zajęło aż 4 dni, zanim stwierdzili, że Jeff na pewno porwał ich syna i dopiero wtedy postanowili powiadomić policję. Z jakiegoś powodu po tygodniu od zaginięcia chłopca Jeffrey zadzwonił do jego matki. Zaoferował jej spotkanie w Kalifornii, ale warunkiem było, by nie informowała policji. Głupi Jeff nie miał jednak pojęcia, że telefon rodziny Plauche był pod podsłuchem i natychmiast po odsłuchaniu rozmowy został on zlokalizowany w motelu w mieście Anaheim. Już niedługo później na miejscu zjawiły się służby, które aresztowały mężczyznę i zaopiekowały się Jodim, którego wkrótce zjednoczyły z rodziną. Cała sytuacja oczywiście odcisnęła piętno na całej rodzinie, ale wyglądało na to, że to Gary zniósł ją najgorzej. Od powrotu Jodiego do Baton Rouge całymi dniami przesiadywał w barze i spożywał alkohol. Pewnego dnia natknął się tam na znajomego, który był pracownikiem stacji telewizyjnej i od owego znajomego wyciągnął informację na temat, kiedy Jeffrey zostanie przetransportowany z powrotem do Baton Rouge i miało się to odbyć już kolejnego poranka. Kolejnego dnia, czyli 16 marca roku 84, Jeff pod eskortą policji wylądował na lotnisku w Baton Rouge. Gdy przemieszczał się w stronę wyjścia, ukrywający się przy budce telefonicznej Gary odwrócił się w jego stronę i wyciągając broń pociągnął za spust. Całe wydarzenie zostało uchwycone przez kamery. Gary został aresztowany, a Jeffrey Doucet zginął w szpitalu. Podczas rozprawy adwokat Gary'ego argumentowała, że feralnego dnia Gary był w stanie psychozy i nie był w stanie myśleć racjonalnie. Fakt, że Jeff wykorzystywał Jodiego nie tylko przez okres porwania, lecz przez długie miesiące nim do porwania doszło, także został wzięty pod uwagę przez sąd. Kaucja Gary'ego została opłacona przez lokalną społeczność, która utożsamiała się z jego czynami. Gary otrzymał również pieniądze ze zrzutki, jako że w obliczu tych wydarzeń nie mógł pracować. Ostatecznie sąd postanowił odrzucić zarzuty morderstwa i postawić mu zarzuty nieumyślnego spowodowania śmierci i Gary, idąc z sądem na układ, został skazany na zaledwie 7 lat w zawieszeniu. Jody, który był jeszcze bardzo młody i nie rozumiał do końca krzywdy, jaką wyrządzał mu Jeff, miał przez długi czas pretensje do swojego ojca, ale gdy podrósł, zrozumiał jego decyzję. Od tamtego czasu wydał książkę. Gary Plauche, który stał się pewnego rodzaju ikoną, zmarł w roku 2014 w wieku 68 lat.
Ostatnia sprawa miała miejsce w Wielkiej Brytanii. Tutaj w roku 2014 w Londynie mieszkała Sarah Sands, matka, która samotnie wychowywała trzech swoich synów, najstarszego Bradley'a oraz dwóch bliźniaków, Alfiego i Risa. Rodzina mieszkała w mieszkaniu socjalnym na dzielnicy Silvertown. Naprzeciwko rodziny, również w mieszkaniu socjalnym, mieszkał 77-letni mężczyzna imieniem Michael Pleased. Starszy mężczyzna sprzedawał gazety w okolicznym kiosku prasowym i był z Sarą w bardzo dobrych relacjach. Zawsze, gdy spotykali się na ulicy, wymieniali ze sobą kilka zdań. Dodatkowo Sara często zanosiła mężczyźnie obiady do jego mieszkania. Ogólnie Michael miał opinię starszego miłego pana, którego lubił każdy w okolicy. Gdy najstarszy syn Sary, Bradley, osiągnął wiek 12 lat, postanowił, że chciałby zarabiać własne pieniądze i zaczął rozglądać się za pracą. Sara zaczęła więc w jego imieniu także pytać ludzi i jej dobry kumpel Michael zgodził się, by chłopak przez weekendy dorabiał u niego w sklepiku prasowym. Nie był to pierwszy taki przypadek, gdyż w przeszłości inne dzieciaki z okolicy także mu pomagały. Na przestrzeni miesięcy nie tylko Bradley, ale również jego dwaj młodsi bracia pomagali starszemu mężczyźnie przy pracy. Niestety, niedługo później Sara doznała najgorszego koszmaru każdego rodzica. W listopadzie roku 2014 bliźniacy Alfie i Rhys zalali się łzami i wyjawili matce, że Michael jakiś czas wcześniej zwabił ich do swojego mieszkania, gdzie następnie ich wykorzystał. Najstarszy syn Bradley, gdy usłyszał ową informację, także zalał się łzami i wyjawił, że i jemu Michael wyrządził podobną krzywdę, ale chłopiec wstydził się wcześniej do tego przyznać. Załamana matka udała się z synami na policję, by złożyć zeznania i Michael został aresztowany. Niestety, starszy mężczyzna, który wszystkiemu zaprzeczył, został niedługo później wypuszczony za kaucją i rodzina, której wyrządził krzywdę, była zmuszona mieszkać tuż obok niego. Mężczyzna nie tylko przypominał rodzinie o okropnych wydarzeniach, ale również sprawiał, że żyła ona w strachu przed kolejnym atakiem. Zarówno policja, jak i pracownicy socjalni odpowiedzialni za przydział mieszkań powiedzieli Sarze, że są bezradni i zaproponowali jej, by to ona się wyprowadziła. Zrozpaczona Sara przeniosła się do mieszkania swoich rodziców, gdzie z trwogą oczekiwała na nadchodzącą sprawę sądową, podczas której jej synowie mieliby ponownie przeżywać koszmar, na jaki naraził ich Michael. 28 listopada Sara po uprzednim wypiciu dwóch butelek wina oraz zabraniu ze sobą noża kuchennego udała się do mieszkania Michaela.
Kamery monitoringu uchwyciły, jak kobieta, chowając twarz pod kapturem, wsiada do windy prowadzącej do jego mieszkania. Gdy stanęła z mężczyzną twarzą w twarz w drzwiach jego domu, Sara zaczęła domagać się, by ten przyznał się do winy przed sądem, by zaoszczędzić jej synom niepotrzebnej traumy i by zapłacił za swoje czyny. W tym momencie, według jej opowieści, dojrzała prawdziwe oblicze Michaela, które ten tak dobrze skrywał przed światem. Michael zaczął się śmiać i drwić z kobiety oraz swoich czynów. I to sprawiło, że w Sarze coś pękło. Wyciągnęła nóż i dźgnęła Michaela ośmiokrotnie. Niedługo później kamery uchwyciły kobietę, gdy z nożem w ręku opuszczała budynek, a następnie udała się na komisariat policji, gdzie oddała się w ręce mundurowych. Jak i w poprzednich dwóch sprawach, które dziś omawiałem, czyny Sary podzieliły lokalną społeczność na zarówno tych, którzy nie zgadzali się z aktem samosądu, jak i tych, którzy całkowicie stali za nią murem. Sara nie znajdowała się jednak w najlepszym położeniu, gdyż wiele czynów z owej nocy świadczyło o bardzo wyraźnej premedytacji. Kobieta zabrała ze sobą nóż, chowała twarz przed kamerą, jak i na miejscu zbrodni zadbała, by nie zostawić odcisków palców. Jednakże dzięki jej czynom cały naród Zjednoczonego Królestwa dowiedział się o luce prawnej, której używali okrutnicy, którzy w cudzysłowiu zbyt bardzo lubią dzieci. Otóż wyszło na jaw, że Michael pierwotnie nazywał się Robin Moult i pomiędzy rokiem 1970 a 1990 dopuścił się napaści na nieletnich aż 24 razy, za co spędził czas za kratami. Jednak luka prawna pozwoliła mu zmienić imię i nazwisko, dzięki czemu ani policja, ani pracownicy socjalni, ani pracodawcy nie mieli pojęcia o jego poprzednich przestępstwach. Dzięki temu na jaw wyszło, że na terenie kraju znajdują się setki tego rodzaju przestępców, którzy korzystali z tej właśnie luki prawnej. Wśród nich znajdowali się tacy, którzy pracowali z dziećmi. Ostatecznie Sara otrzymała zarzuty nieumyślnego spowodowania śmierci i została skazana na 6 lat pozbawienia wolności. Na wolność została wypuszczona po zaledwie 4. Jej synowie, jako że byli nieletni, gdy spotkała ich owa tragedia, mieli prawo do zachowania całkowitej anonimowości. Jednak chcąc wspierać swoją matkę publicznie, postanowili z tego nie skorzystać. Od całego tego zdarzenia rodzina kilkukrotnie udzieliła wywiadu i wygląda na to, że wszystko u nich w porządku. Na tym kończę ten materiał. Polecam przyjrzeć się innym sprawom na moim kanale. Trzymajcie się i uważajcie na siebie. Do następnego.